Dzień dobry. Cześć, witajcie. Jeśli zainteresowała Was historia o Gaussie, to teraz wyjaśnię, w jaki sposób dziewięciolatek błyskawicznie obliczył sumę liczb od 1 do 100. Być może wielu z Was otrzymało już poprawny wynik 5050. Jak zrobił to Gauss? Gauss zauważył, że suma pierwszej i ostatniej liczby to 101. Dalej suma drugiej i przedostatniej liczby to też 101. W ten sposób otrzymujemy 50 par, których suma to 101. 50 razy 101 to 5050. Proste? Proste jak matematyka. Warto korzystać z pomysłów innych, dlatego sposób Gaussa możecie wykorzystać, obliczając sumę kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego. Do zobaczenia.